Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy twoje ciało wysyła ci subtelne sygnały, że coś poważnego jest na horyzoncie? W miarę starzenia się naturalne jest, że stajemy się bardziej świadomi zmian w naszym zdrowiu. Jednak czasami najważniejsze sygnały to te, które najmniej się spodziewamy. W tym filmie przyjrzymy się pięciu zaskakującym oznakom, które lekarze mówią, mogą wskazywać, że śmierć może być bliżej niż myślisz. To może brzmieć alarmująco na początku, ale zostań ze mną. Wczesne rozpoznanie tych oznak może pomóc tobie lub bliskiej osobie podjąć właściwe kroki, aby w porę szukać pomocy. Te oznaki nie mają na celu wywoływania strachu. Mają upoważnić cię poprzez dostarczenie wiedzy, która może naprawdę zrobić różnicę. Od niespodziewanej zmiany w poziomie energii po niezwykłe objawy fizyczne, każda z tych oznak opowiada historię, którą twoje ciało próbuje komunikować. Oto kluczowa część. Wiele osób ignoruje te oznaki, zakładając, że to po prostu część starzenia się lub że nie ma się czym martwić. Ale lekarze ostrzegają, że zwracanie uwagi na te wskazówki może uratować życie. Zachęcam cię, abyś pozostał z nami do końca, ponieważ dowiesz się, w jaki sposób rozpoznawanie tych oznak może nie tylko chronić twoje zdrowie, ale także zapewnić spokój umysłu, wiedząc, na co zwracać uwagę. Zacznijmy. Numer jeden. Nagła, niewytłumaczona utrata wagi. Jednym z najjaśniejszych sygnałów, że coś poważnego może się dziać, jest nagła utrata wagi bez próby. W miarę starzenia się naturalne jest, że nasz metabolizm zwalnia i wielu z nas ma trudności z utrzymaniem wagi. Dlatego jeśli zaczynasz tracić na wadze bez żadnych wysiłków, mimo że nie zmieniłeś diety ani nie ćwiczyłeś więcej, to sygnał, który zasługuje na twoją uwagę. Tego rodzaju utrata wagi często zachodzi stopniowo, więc może cię zaskoczyć. Możesz zauważyć, że twoje ubrania stają się luźniejsze lub spojrzysz w lustro i uświadomisz sobie, że twoja twarz wygląda szczuplej niż wcześniej. Ważne jest, aby zrozumieć, że nagła, niewytłumaczona utrata wagi może wskazywać na poważne schorzenia, z którymi twoje ciało próbuje sobie poradzić w milczeniu. Lekarze często identyfikują to jako jeden z pierwszych widocznych znaków problemów, takich jak niektóre nowotwory, poważne infekcje lub zaawansowane choroby narządów. Te choroby mogą zwiększać ilość energii, którą twoje ciało zużywa, lub zmniejszać twoje apetyt, nie będąc tego świadomym. Kiedy twoje ciało walczy z czymś istotnym, zużywa więcej energii. Jeśli nie jesz więcej, aby to zrekompensować, waga spada.
Mężczyzna o imieniu Harold, który miał siedemdziesiąt dwa lata, podzielił się, jak początkowo sądził, że zrzucenie piętnastu funtów w ciągu trzech miesięcy to dobry znak. Zawsze chciał stracić trochę wagi, więc kiedy stało się to bez wysiłku, nie pomyślał o tym dwa razy. Jednak z czasem czuł się słabszy i trudniej było mu robić to, co lubił. Ostatecznie odkrył, że zmagał się z ukrytym schorzeniem, które wymagało natychmiastowego leczenia. Jego historia przypomina, że nie każda utrata wagi jest dobrym znakiem. Kluczowe jest słuchanie swojego ciała. Jeśli tracisz na wadze bez wysiłku, szczególnie jeśli ta utrata wagi towarzyszy innym zmianom, takim jak uczucie większego zmęczenia niż zwykle, utrata apetytu lub zauważalne zmiany w tym, jak twoje ciało czuje się na co dzień, warto porozmawiać z lekarzem. Czasami ludzie wahają się szukać pomocy, ponieważ obawiają się, że przesadzają lub po prostu się starzeją, ale nie chodzi o przesadzanie. Chodzi o bycie proaktywnym i danie sobie najlepszej szansy na wczesne zajęcie się czymś poważnym. Nie wahaj się szukać pomocy. Twój lekarz może przeprowadzić proste testy, aby ustalić przyczynę utraty wagi i pomóc ci dowiedzieć się, co jest nie tak. Czasami można to rozwiązać, zmieniając dietę lub styl życia. Innym razem może to wskazywać na coś, co wymaga natychmiastowej pomocy medycznej. Tak czy inaczej, poświęcenie czasu na zwracanie uwagi i działanie, gdy jest to konieczne, to mądry krok. Najważniejsze, aby pamiętać, że twoje ciało zawsze z tobą komunikuje. To od nas zależy, czy posłuchamy. Numer dwa. Poważne zmęczenie, które nie poprawia się po odpoczynku. Innym sygnałem, który często umyka uwadze, ale którego lekarze ostrzegają, aby nigdy nie ignorować, jest utrzymujące się zmęczenie, które nie znika, niezależnie od tego, jak dużo odpoczynku dostajesz. To nie jest to samo zmęczenie, którego doświadczasz po pracowitym dniu spędzonym na podwórku lub zabawie z wnukami. To głębsze wyczerpanie, które towarzyszy ci od chwili, gdy się budzisz, aż do chwili, gdy idziesz spać. Co czyni to zmęczenie niepokojącym, to fakt, że może ono sygnalizować, że twoje ciało pracuje na pełnych obrotach, aby poradzić sobie z czymś poważnym. Wielu ludzi zakłada, że ciągłe uczucie zmęczenia to po prostu część starzenia się, ale lekarze ostrzegają, że istnieje różnica między normalnym starzeniem się a zmęczeniem, które wskazuje na głębszy problem.
Jeśli zauważysz, że proste zadania, takie jak ubieranie się, przygotowywanie posiłków, czy nawet prowadzenie rozmów, pozostawiają cię wyczerpanego, to twoje ciało macha czerwonym flagiem. Pewien mężczyzna o imieniu Edward, który miał siedemdziesiąt sześć lat, podzielił się, że zaczął czuć się niezwykle zmęczony, nawet po pełnym nocnym wypoczynku. Budził się, siadał w ulubionym fotelu z poranną kawą i zamiast czuć się odświeżony, miał wrażenie, że w ogóle nie odpoczął. Początkowo zrzucał to na karb niewłaściwego snu. Jednak w miarę upływu tygodni uświadomił sobie, że coś jest nie tak. W jego badaniach lekarz odkrył, że jego serce nie pracuje tak silnie, jak powinno, a rozwiązanie problemu miało dla niego znaczną różnicę. Historia Edwarda jest mocnym przypomnieniem, że zwracanie uwagi na tego typu zmęczenie może uratować życie. Ten rodzaj zmęczenia często towarzyszą inne, subtelne zmiany, które na początku mogą umknąć uwadze. Możesz czuć się zmęczony po pokonaniu kilku schodów lub częściej potrzebować usiąść w ciągu dnia. Niektórzy zauważają, że zaczynają przypadkowo zasypiać w ciągu dnia lub tracą zainteresowanie aktywnościami, które kiedyś sprawiały im radość, ponieważ po prostu brakuje im energii. Kluczowe jest rozpoznanie, że twoje ciało próbuje przekazać ci coś ważnego. Kiedy takie witalne organy jak serce, płuca czy nerki nie funkcjonują prawidłowo, twoje ciało zużywa więcej energii, aby zrekompensować, co może cię wyczerpać. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te informacje za wartościowe, proszę skomentuj numer dwa poniżej, aby dać mi znać, że jesteś obecny. A jeśli jeszcze się nie zapisałeś, polecam to zrobić i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie treści, które informują i inspirują. Teraz przejdźmy dalej. Numer trzy. Duszność podczas prostych czynności. Jednym z sygnałów, który może zaskoczyć ludzi, a którego lekarze mówią, że nigdy nie należy ignorować, jest duszność podczas prostych, codziennych czynności. To nie ta duszność, której można się spodziewać po joggingu lub intensywnej pracy w ogrodzie. To raczej chwile, kiedy masz trudności z łapaniem oddechu podczas wykonywania czynności, które kiedyś nie sprawiały ci żadnych problemów. Możesz doświadczać tego podczas ścielenia łóżka, spaceru do skrzynki pocztowej lub nawet przy ubieraniu się. Najbardziej niepokojące jest to, że ten objaw często podstępnie się pojawia.
Możesz nie zauważyć tego od razu. Może zaczynać się od momentów, w których musisz się zatrzymać i wziąć głęboki oddech lub czuć zawroty głowy po wspięciu się na kilka schodów. Jednak z czasem te momenty stają się coraz częstsze i trudniejsze do zignorowania. Ten sygnał jest kluczowy, ponieważ może wskazywać na poważne problemy z twoim sercem lub płucami. Kiedy te organy nie funkcjonują optymalnie, twoje ciało nie otrzymuje potrzebnego mu tlenu i odczuwasz to natychmiast, gdy próbujesz się poruszyć. Pewien mężczyzna o imieniu Frank, który miał siedemdziesiąt dziewięć lat, wyraził, że po raz pierwszy zauważył duszność, gdy musiał zatrzymać się w połowie swojej zwykłej przechadzki wokół bloku. Początkowo myślał, że to kwestia bycia w gorszej formie lub po prostu złego dnia. Jednak z biegiem tygodni duszność stawała się coraz bardziej wyraźna, a nawet stanie przy kuchennym blacie zaczęło go przytłaczać. Po konsultacji z lekarzem odkryto, że jego serce nie pompuje efektywnie i uzyskanie pomocy miało dla niego znaczącą różnicę. Innym wskaźnikiem, na który należy zwrócić uwagę, jest to, jak szybko duszność się pojawia i jak długo trwa. Możesz stwierdzić, że jesteś w porządku przez chwilę, a potem nagle czujesz się wyczerpany po nawet małym ruchu lub że twoje oddychanie trwa dłużej, aby wrócić do normy po wysiłku. Oba te znaki mogą wskazywać na to, że coś dzieje się pod powierzchnią. Również ważne jest, aby zauważyć, czy ta duszność towarzyszą inne objawy, takie jak uczucie ucisku w klatce piersiowej, zawroty głowy czy obrzęki nóg lub stóp. Te dodatkowe wskazówki mogą pomóc tobie i lekarzowi skompletować problem. Nie wolno tego lekceważyć jako po prostu część starzenia się. Łatwo jest pomyśleć, cóż, nie jestem już tak młody jak kiedyś. I zbagatelizować duszność, jednocześnie uznając, że się starzejesz. Jednak jeśli zauważysz wyraźną zmianę w swoim oddychaniu, warto zwrócić uwagę. Twoje ciało próbuje zwrócić twoją uwagę. Proces, który może pomóc ci zająć się wszelkimi problemami, zanim się zaostrzą. Monitorowanie tego, jak się czujesz podczas codziennych czynności, to jeden z najprostszych, ale najskuteczniejszych sposobów na ochronę swojego zdrowia. Jeśli zauważyłeś, że zadania, które kiedyś były łatwe, pozostawiają cię wyczerpanego, nie bagatelizuj tego. Zamiast tego rozpoznaj to jako to, czym jest. Istotny komunikat od twojego ciała, który zasługuje na uwagę. Podejmowanie działań może nie tylko ułatwić ci oddychanie, ale także przywrócić twoją energię, pewność siebie i spokój umysłu.
Numer cztery. Nagła dezorientacja lub utrata pamięci. Kolejnym sygnałem, który może ludzi zaskoczyć i na który lekarze ostrzegają, aby nigdy go nie ignorować, jest nagła dezorientacja lub niespodziewane problemy z pamięcią. To nie jest zapominanie, gdzie położyłeś klucze, lub wchodzenie do pokoju i nie przypominanie sobie dlaczego. Doświadczenia, które mogą przytrafić się każdemu od czasu do czasu. Mówimy o wyraźnej i czasami szybkiej zmianie w zdolności do jasnego myślenia, zapamiętywania znajomych rzeczy lub skupienia się na prostych zadaniach. Może to manifestować się jako trudność w śledzeniu rozmów, dezorientacja w znajomych miejscach lub uczucie zagubienia, nawet we własnym domu. Co czyni ten sygnał tak ważnym, to fakt, że może on wskazywać na coś poważnego, co dzieje się w twoim ciele. Nagła dezorientacja lub problemy z pamięcią mogą być związane z infekcjami, udarami mózgu lub problemami związanymi z tym, jak twoje ciało przetwarza tlen lub składniki odżywcze. Mężczyzna o imieniu Walter, który miał osiemdziesiąt lat, podzielił się, że zaczął mieć trudności z przypomnieniem sobie imion ludzi, których znał od lat. Początkowo zrzucał to na karb starzenia się, jednak jego żona zauważyła, że zdaje się być zdezorientowany tym, jaki mamy dzień, czy co miał robić. Kiedy odwiedzili lekarza, dowiedzieli się, że Walter rozwinął poważną infekcję, która wpływała na jego funkcje poznawcze, a leczenie pomogło mu odzyskać klarowność. To doświadczenie przypomina, że zmiany w pamięci lub koncentracji nigdy nie powinny być lekceważone. Inny sposób, w jaki ten sygnał może się manifestować, to przez zmiany w zachowaniu. Możesz zauważyć, że osoba, która zwykle jest łagodna, staje się niezwykle drażliwa lub niespokojna lub wycofuje się z aktywności, które zazwyczaj sprawiały jej radość. Te zmiany mogą występować, ponieważ mózg nie otrzymuje tego, czego potrzebuje, czy to tlenu, składników odżywczych, czy odpowiedniego przepływu krwi. Uzyskanie tych sygnałów jest krytyczne, jeśli ty lub ktoś, o kogo się troszczysz, zaczyna wykazywać te objawy. Również ważne jest, aby szukać wzorców. Jeśli zauważysz, że dezorientacja lub problemy z pamięcią wydają się wahać lub pogarszać o określonych porach dnia, te szczegóły mogą pomóc twojemu lekarzowi określić, co się dzieje. Czasami coś tak prostego, jak odwodnienie lub brak witamin, Może powodować te objawy, podczas gdy innym razem mogą one wskazywać na poważne problemy, takie jak schorzenie serca lub płuc, które ogranicza dopływ tlenu do mózgu. Bez względu na to, rozpoznawanie tych zmian i szybkie szukanie pomocy daje Ci najlepszą szansę na zidentyfikowanie i zajęcie się przyczyną. Rodzina i przyjaciele często odgrywają kluczową rolę w rozpoznawaniu tego sygnału. Kiedy doświadczasz dezorientacji, trudno jest zauważyć, że coś jest nie tak. Jednak bliscy mogą zauważyć, że powtarzasz się częściej lub masz trudności z przypomnieniem sobie rzeczy, które kiedyś były proste. Jeśli ktoś bliski wyraża swoje zaniepokojenie, warto go wysłuchać. Ich obserwacje mogą być kluczowe dla otrzymania potrzebnej opieki. Bycie świadomym tego, jak się czujesz i jak jasno myślisz, jest równie ważne, jak zwracanie uwagi na objawy fizyczne. Twój mózg jest centrum dowodzenia wszystkim, co robisz, a kiedy zaczyna wysyłać sygnały, że coś jest nie tak, te sygnały zasługują na uwagę. Działanie, niezależnie od tego, czy oznacza wykonanie telefonu do swojego lekarza, czy udać się na izbę nam przyjęć, nie jest przesadą. To kroki, które podejmujesz, aby zadbać o swoje ogólne samopoczucie. Jeśli nadal oglądasz i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę skomentuj numer cztery poniżej, aby dać mi znać, że jesteś obecny. A jeśli jeszcze się nie zapisałeś, zachęcam do tego i do włączenia powiadomień, abyś nie przegapił przyszłych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Teraz kontynuujmy. Numer pięć. Obrzęk nóg lub brzucha. Jednym z sygnałów, który często zaskakuje ludzi, a którego lekarze ostrzegają, aby nie przegapić, jest obrzęk nóg, kostek, stóp lub brzucha, który wydaje się pojawiać bez wyraźnego powodu. Wiele osób starszych zakłada, że łagodny obrzęk to po prostu normalna część starzenia się lub efekt stania przez dłuższy czas. Choć okazjonalny obrzęk może być nieszkodliwy. Uporczywy lub nasilający się obrzęk, któremu towarzyszą inne objawy, może wskazywać na poważny problem wymagający uwagi. Tego rodzaju obrzęk, znany jako obrzęk, występuje, gdy płyn gromadzi się w tkankach. Kiedy rozwija się w dolnej części ciała lub brzuchu, może sygnalizować, że twoje serce, wątroba lub nerki nie funkcjonują tak, jak powinny.
Mężczyzna o imieniu George, który miał osiemdziesiąt jeden lat, po raz pierwszy zauważył, że jego buty stały się ciasniejsze niż zwykle, a w nocy miał trudności z zdjęciem obrączki ślubnej. Myślał, że to może być przez upał lub że ostatnio nie był tak aktywny. Jednak gdy obrzęk nie ustępował, a brzuch wydawał się wzdęty, uświadomił sobie, że nadszedł czas, aby skonsultować się z lekarzem. Okazało się, że jego serce nie pompowało tak silnie, jak powinno, co powodowało, że płyn wracał do jego organizmu. Otrzymanie odpowiedniego leczenia nie tylko złagodziło obrzęk, ale także przywróciło mu normalność. Zwracaj uwagę na to, jak obrzęk zmienia się w ciągu dnia. Obrzęk związany z takie problemy, jak niewydolność serca, mogą się pogarszać w miarę postępu dnia, zwłaszcza jeśli spędziłeś dużo czasu na nogach. Możesz także zauważyć, że ubrania zaczynają być ciasne wokół talii lub że czujesz się niezwykle pełny nawet po małym posiłku. Te wskazówki, choć łatwo je zignorować, są istotnymi elementami informacji, które mogą pomóc twojemu lekarzowi zrozumieć, co się dzieje. Obrzęk związany z poważnymi problemami zdrowotnymi często towarzyszą inne sygnały, że coś jest nie tak. Możesz doświadczać zwiększonej duszności, szczególnie przy leżeniu płasko, lub zauważyć przyrost wagi, mimo że nie zmieniłeś swoich nawyków żywieniowych. Niektórzy zgłaszają, że skóra wydaje się napięta lub że naciskanie na obrzęknięty obszar może pozostawić wgłębienie, które potrzebuje czasu, aby wrócić do normy. Wszystkie te sygnały wskazują, że twoje ciało ma trudności z utrzymywaniem prawidłowej równowagi płynów. Ważne jest również, aby rozważyć, jak szybko rozwija się obrzęk. Jeśli pojawia się nagle, szczególnie razem z bólem w klatce piersiowej, trudnościami w oddychaniu lub dezorientacją, może to sygnalizować sytuację awaryjną, która wymaga natychmiastowej pomocy medycznej. Nawet jeśli obrzęk rozwija się stopniowo, warto poinformować o tym swojego lekarza. Istnieje wiele opcji leczenia, które mogą pomóc złagodzić obrzęk i, co ważniejsze, zająć się pierwszą przyczyną, zanim prowadzi do poważniejszych problemów. Bliscy mogą jako pierwsi zauważyć te zmiany. Członek rodziny może zwrócić uwagę, że twoje skarpetki zostawiają głębsze odciski niż zwykle lub że twoja twarz wydaje się bardziej opuchnięta. Te uwagi, a zamiast je lekceważyć, powinny być postrzegane jako troskliwe przypomnienia, aby dokładniej zbadać, jak czuje się twoje ciało.
Obrzęk nóg lub brzucha nie jest tylko niewygodny ani wymówką do kupowania nowych butów. Może oznaczać, że twoje ciało potrzebuje pomocy. Wczesne rozpoznanie i szukanie pomocy to pozytywny krok w kierunku ochrony twojego zdrowia i zachowania aktywnego, zaangażowanego stylu życia. Monitorowanie tych oznak nie ma na celu budowania niepokoju. Chodzi o bycie mądrym i danie sobie najlepszej szansy na dobre samopoczucie przez wiele lat. Podsumowanie. Gdy kończymy ten film, zachęcam Cię, abyś zastanowił się nad pięcioma kluczowymi oznakami, które omówiliśmy dzisiaj. Która z nich najbardziej do Ciebie trafiła? Którą z tych oznak zauważyłeś w sobie lub w kimś, o kogo się troszczysz? Niewytłumaczona utrata wagi, uporczywe zmęczenie, duszność, nagła dezorientacja lub obrzęk nóg czy brzucha nie mają na celu przerażania cię. Są to przypomnienia, aby słuchać swojego ciała i działania, gdy coś wydaje się nie tak. Wczesne rozpoznawanie tych sygnałów może pomóc w szukaniu pomocy, poczuciu się lepiej i kontynuowaniu udziału w rzeczach, które mają największe znaczenie. Czasami łatwo jest ignorować zmiany lub przypisać je starzeniu się, ale twoje ciało jest mądre i wie, jak wysyłać wiadomości, kiedy potrzebuje twojej uwagi. Będąc świadomym i konsultując się z lekarzem, gdy coś wydaje się nie tak, podejmujesz kluczowy krok w kierunku zabezpieczenia swojego zdrowia. Pamiętaj, że nie jesteś na tej drodze sam. Twoi przyjaciele, rodzina i zespół medyczny są tutaj, by cię wspierać na każdym kroku tej drogi. Chętnie usłyszymy od ciebie. Co jest jedną rzeczą, którą nauczyłeś się dzisiaj, którą planujesz wdrożyć w swoje życie? Może postanowiłeś baczniej monitorować swoje poziomy energii lub porozmawiać z lekarzem o czymś, co cię niepokoi. Cokolwiek to będzie, proszę, zostaw komentarz poniżej i podziel się swoimi przemyśleniami. Twoje doświadczenia i refleksje nie tylko przynoszą korzyści tobie, ale także mogą zainspirować innych, którzy oglądają ten film. Czytanie Twoich komentarzy bardzo nas motywuje i napędza. Dziękujemy, że byliście z nami dzisiaj. Jeśli uznałeś ten film za pomocny, proszę polub, zasubskrybuj i podziel się. Twoje wsparcie umożliwia nam kontynuowanie tworzenia wartościowych treści, które informują i inspirują. Czekamy na spotkanie z Tobą w następnym filmie.